Wyobraź sobie taką sytuację. W piękny, pogodny dzień przyjeżdża do ciebie znajomy, ty jesteś w ogrodzie i chcesz mu otworzyć bramę wjazdową. Zaczynasz szukać telefonu, żeby aplikacją uruchomić jej otwarcie lub pilota, ale nie masz ani jednego, ani drugiego urządzenia. W związku z tym zamiast podejść do znajomego, musisz iść do domu i szukać pilota albo telefonu, żeby otworzyć bramę. A czy można byłoby inaczej? A tak. Wyobraź sobie teraz taką sytuację, że przyjeżdża ten sam znajomy, podchodzisz do furtki, gdzie jest dzwonek i tylko w tobie znany sposób naciskasz pewną sekwencję przycisk, przyciśnięć tego, tego, tego dzwonka, która uruchamia bramę. Tak jest to możliwe. Zobacz jak. Rozwiązaniem jest scena FIBARO Lua, którą napisałem i ta przykładowa scena może realizować na przykład takie użycie, taką sekwencję: pojedyncze naciśnięcie, pojedyncze naciśnięcie, następnie przytrzymanie przez pięć sekund i dopiero potem po zwolnieniu dwukrotne szybkie naciśnięcie, aby otworzyć bramę. Jak widzisz, ten przykładowy tutaj zapis jest dość skomplikowany i przez zwykłą osobę, która będzie próbowała odtworzyć tą kombinację, praktycznie niemożliwy. I teraz praktyczne zastosowanie tego. Naciskam, bo próbuję otworzyć bramę w sposób nie, taki, że nie znam tego, tej sekwencji. Na przykład naciskam i przytrzymuję przycisk i go puszczam. System zaznacza, że rozpoznał wciśnięcie i opuszczenie przycisku, ale mówi nie, nie, to nie jest sekwencja, która pozwoli otworzyć bramę. W związku z tym mówi od początku. Może dwukrotne kliknięcie. Tak samo. Znowu jest źle i od początku. Zaczynam teraz wprowadzać prawidłową sekwencję. A więc pojedyncze naciśnięcie, drugi raz pojedyncze naciśnięcie, teraz przytrzymanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest ok. I dwukrotne naciśnięcie. I udało się. Mamy sukces, brama jest otwarta. I tylko osoba, która będzie znała tą sekwencję, może otworzyć w ten sposób na przykład sobie bramę bez posiadania w danej chwili telefonu czy też pilota do bramy. Poszukujesz więcej podobnych rozwiązań? Przyjdź i zobacz, co jeszcze mogę zaoferować.